A więc yo, cześć, ziomeczki, z tej strony Genetico i w dzisiejszym odcinku poszukamy najlepszej budżetowej skrzynki na C S G O Skins. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Przygotowałem sobie pięć stówek. Ostatecznie nasze otwieranie prawdopodobnie wyjdzie mnie troszkę, troszkę więcej, ale na to też jestem gotowy. Tak jak wy powinniście być gotowi na zdobycie tego oto skinka. Jeżeli chcecie go zdobyć, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i co? No i oczywiście oprócz tego klikajcie sobie w tym właśnie miejscu plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie kodzik genetic. Daje wam on dziesięć procent bonusu do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników, czyli jeżeli wpłacacie sobie na przykład pięć dyszek, to automatycznie dostajecie pięćdziesiąt pięć. Wpłacacie sobie stówkę, to automatycznie dostajecie sto dziesięć, więc jest to bardzo, bardzo spoko opcja. Więc jeżeli chcecie, to koniecznie sprawdzajcie, ale oczywiście wpłacajcie tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie jeżeli macie ukończone osiemnaście lat. No i co? No i jeżeli wpłacacie już z moim kodem, to macie do wygrania dwa razy globsy, dwa razy kostkę, no i tych konkursów będę wam tylko i tylko dokładał, więc koniecznie to sprawdzajcie. E, żeby wygrać sobie kostkę, wystarczy, że wpłacicie piętnaście złotych, żeby wygrać sobie drugą kostkę pięćdziesiąt, żeby wygrać sobie rękawice dwadzieścia pięć i żeby wygrać sobie kolejne rękawice trzydzieści. No i działa to tak, że automatycznie przy wpłacie dostajecie informację, czy wygraliście, czy nie. Wszystko jest opisane tutaj, więc jeżeli chcecie, to sobie zatrzymajcie i sprawdźcie. E, no i co? No i jak widzicie, tutaj dużo już osób wygrywało sobie fajne skinki i wy możecie zostać kolejną z nich. No a co? My po prostu teraz przejdźmy sobie do otwierania skrzyneczek. Zaczniemy sobie od skrzynki eventowej. dwanaście sześćdziesiąt, pierwsze otwarcie na plus, drugie otwarcie na plus, trzecie otwarcie na plus. Dobra, Hot Goods Case, póki co, jak widzicie, bardzo fajna skrzynka. To teraz sprawdźmy tego Night Opsa i ten Night Ops, trzy otwarcia i żadne z kolei nie jest na plus. No to ten Night Ops dużo, dużo gorzej. Sprawdźmy teraz tego Masterminda, to jest już droższa skrzyneczka, więc troszeczkę wolniej to zakręcimy, ale Turbo Pick nam wypada i to jest chyba z siedem dyszek. sześćdziesiąt pięć, dokładnie, pięknie, dwie dyszki na plus z pierwszego otwarcia, drugie, drugie tragiczne, oj, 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 serio tragiczne, dobra. Nic ciekawego, a chociaż nie, on, ty, to było na plus, nie wiem jakim cudem, ale to było na plus. No i tutaj Syndicate to, to też będzie z cztery dyszki, to jest dyszka, no okej, sześćdziesiąt dwa, no to można powiedzieć, że też trzy otwarcia na plus albo na zero, więc nie jest źle. No i kolejna skrzynka, którą przetestujemy, jest to Daily Case, którą możecie odbierać sobie codziennie, po prostu klikając na stronie. No i jak widzicie, mi wypadł nowa Sandun, yy, to nie jest dobry drop, ale i tutaj możecie dostać nawet odwet Aquamariny, A W P Hyper Bestie, M cztery Cort-, Cyrexa, nie Cortexa, Hyper Bestie, czy Point Disarray, czy Water Elementala, czy szkło hartowane. No generalnie no skinów jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo.
Więc otwórzmy sobie kolejną skrzynkę, tym razem płatną. Pierwsze otwarcie low case na plus, drugie otwarcie low case na minus i trzecie na minus. Przejdźmy sobie od razu do kolejnej skrzynki, e, tym razem indirect. Raz, ok, na plus, dwa na plus, trzy na minus. No okej, no nic ciekawego z indirecta nie wypadło, to teraz medium. I będziemy tak sobie otwierali każdą skrzyneczkę, aż w końcu mam nadzieję, że zobaczę jakąś skrzynkę, która okaże się tym złotym gralem. Lecimy z ultra case'em, nic ciekawego, nic ciekawego, chociaż dobra, no na plus minimalny było niby to otwarcie, trzecie też, ale te ultra case'y i tak, no do mnie za bardzo nie przemawiają. Rust case z kolei, pierwsze otwarcie mega na plus, drugie otwarcie mega na minus i trzecie na zero. Czyli Rust case też tutaj naszym królem nie zostanie, jeśli chodzi o właśnie skrzynki do dwudziestu złotych, nasze skrzynki budżetowe. C cztery również nim nie zostanie, bo nie oddało żadne otwarcie. No ale może Chocolate coś ciekawego odda. Chocolate wiem, że potrafi oddać. Pierwsze na zero można powiedzieć, drugie na minus i trzecie na mi- minimalny minus. No to Chocolate niestety też nas nie zaskoczył. Ember z kolei. Raz, dwa, trzy. Nic ciekawego z Embera nie dostajemy i lecimy na najlepsze moim zdaniem skrzynki, czyli Neon i Plug. Pierwsze otwarcie Neona mniej więcej na zero, trz-, drugie też mniej więcej na zero i trzecie mocno na minus. No niestety Neon się nie popisał przy dziewięciu skrzynkach, za to może Plug się popisze. Pierwsze na minus, drugie no mniej więcej na zero i trzecie mniej więcej na zero. No Plug też się kurde nie popisuje. Poproszę jakąś skrzynkę, która w końcu się popisze. Toolbox. Toolbox coś ciekawego oddał, no ale aktualnie to ja wam powiem, że najlepszą skrzynką moim zdaniem jest ta skrzynka Hot Goods Case i ten Mastermind. To są dwie moim zdaniem aktualnie najlepsze skrzynki. Ale no zobaczymy, no może jeszcze coś podczas naszego testu się zmieni i zaraz na przykład z drugiego otwarcia Lovely Case'a sypnie nam, kurde, kto wie, Bayonet, Boot Knife, albo A W P, albo P dziewięćdziesiąt jakieś mocne, no albo trzy Ruby Poison Darty, to, to, to nie jest to, to po prostu nie jest to. Okej, no jest to plus, no ale to i tak nie jest to, czego szukamy, no nie oszukujmy się. No i trzecie otwarcie, Nevermory po cztery złote, to pewnie po osiem. No podychę, no okej, no sto dwadzieścia mamy, no nic ciekawego, no nic ciekawego, kurde. Daj mi w końcu coś ciekawego, może ze Steampunka, okej, Steampunk jednak potrafi oddać. Drugie otwarcie też nie najgorsze i trzecie w ogóle dobre. Ty, zakręćmy sobie jeszcze raz. No dobra, no to było niepotrzebne, no ale Steampunk też się nie najgorzej prezentuje. No i przechodzimy do Gigabuły. Gigabuły, która ostatnio oddała mi Karambita. Powiem wam otwarcie, oddała mi ta skrzynka Karambita. Tak, najlepszego Karambita z tej skrzynki, najlepszy drop z tej skrzynki tego slotera. Link macie w karcie, jeżeli nie zapomnę, a jeżeli nie, to wpiszcie sobie Karambit Sloter na moim kanale w lupce i od razu zobaczycie ten odcinek, bo to, co się wtedy stało, to, to jest dla mnie szok i niedowierzanie, więc zakręcimy sobie jeszcze po raz trzeci tego Gigabułę. No i po raz trzeci Gigabuła dopiero oddaje.
E, bo mamy tutaj piętnaście złotych profitu. Dużo to to nie jest, ale piętnaście złotych to jest piętnaście złotych. I przejdźmy teraz na Striking Ninja. Oczywiście pod koniec tego odcinka wybierzemy sobie najlepsze skrzynki i zrobimy z nich jednego wielkiego case battle'a za prawdopodobnie kilka stówek, więc zostańcie ze mną do końca. No i zobaczmy sobie ostatnie, trzecie w tym momencie otwarcie Striking Ninja. Póki co Striking Ninja ani trochę się nie popisał i w ostatnim otwarciu też nic się nie zmienia. Jest totalne gówno ze Striking Ninja. Dobra, to może Ninja, skoro nie Striking Ninja. Polecimy sobie teraz trzy na szybko. Raz. Pięknie. Dwa. No, okej. Trzy. No tutaj też okej. Dobra, to jeszcze czwarte. No i czwarte też niestety nic nie oddało. I lecimy z Duck Case'em teraz. Tym razem Duck Case'a zakręcimy na wolno, bo Duck Case to jest kolejna skrzynka, która jak się postara, to potrafi oddać. Fuel Injector, ile to? dwadzieścia pięć. No, ja pamiętam, jak ten Fuel Injector kosztował w pewnym momencie z pięć dyszek. Nie wiem, czy to było spowodowane, a może i dalej kosztuje w sumie, tylko w innym stanie. Sprawdzę to aż. Drugie otwarcie swoją drogą na tragiczny minus. Sprawdźmy tego Fuel Injectora. Nie no, sześć dyszek kosztuje. No to nie wiem, co mi się ubzdurało i sprawdźmy ostatnie otwarcie Ducka. No i headshot i Fuel Injector. No okej, no w ostatnim Duck się trochę podkręcił i oddał za poprzednie, e, więc nie ma najgorzej i wydaje mi się, że teraz pora przejść na skrzynki e, tutaj z naklejkami. A zaraz po skrzynkach z naklejkami skrzynki z broniami. Raz, dwa, trzy. No i oczywiście Colorful nie zawodzi, bo jak ma Colorful zawodzić, ale może Anime Case go jeszcze pobije. Pierwsze otwarcie jak najbardziej Anime Case go pobija, drugie też i trzecie, no kurczę, no na równi bym dał te skrzynki, no po prostu na równi bym dał. Ale przejdźmy do Gold Case'a, który od czasu do czasu potrafi ładnie przydupić i cztery dyszki, trzy, dwie dyszki, no okej, no tutaj ostatnie otwarcie zniszczyło tę skrzynkę i tutaj e, szanse w dalszym konkurowaniu, ale zobaczymy, jak będzie z tą skrzynką. I z tą skrzynką nie jest inaczej, po prostu skrzynka nie oddała. No i w tym momencie kończy nam się budżet i ja muszę sprzedać sobie M cztery i jeszcze S S G. Te dwie kostki mam zamiar albo wam rozdać, albo sobie wypłacić, jeszcze nie wiem. E, I co? I przechodzimy sobie do uspów i gloków, lecimy z tym raz, dwa i po raz trzeci. Nic ciekawego, kurde, no uspy i gloki, no pokładałem w nich dużą, dużą nadzieję, nie będę ukrywał. No ale z kolei może Music Diski coś nam oddadzą. Nic ciekawego, nic ciekawego. I po raz trzeci nic ciekawego, no kurde, no naprawdę, dzisiaj mamy jakieś, jakieś tutaj fatum ciążące nad nami, jeśli chodzi o znajdywanie jakichś tanich, mega O P skrzynek. No i tutaj nic ciekawego, tak wiem, nie sprzedałem raz skinów i specjalnie to zrobiłem, ale przejdźmy sobie do A W P. Egzoszkielet, spoko, tutaj Atheris, spoko i tutaj nic ciekawego, nie spoko. No i przechodzimy sobie do ostatniej kategorii, czyli do skrzynek tutaj e, ze zbrojowni. No i te sobie przelecimy naprawdę szybko po raz, je sobie otworzymy, spoko, nie najgorzej.
Lecimy z kolejną, cyk, tutaj tragedia. Lecimy tutaj jeszcze z Gallery Case'em, chociaż nie powinienem otwierać skrzynek z C S, skoro wcześniej nie otwierałem, no ale, no ale zakręcimy sobie raz i ten raz nie był dla nas zbytnio korzystny, bo to jest trzydzieści złotych w plecy. Czarmy tym razem, bęk, czarmy, nic ciekawego. Lecimy z kolejnymi czarmami, tym razem z broniami. No i okej, kałaszek, nie najgorzej. Grafik. Grafik może oddać kolekcja, no i w sumie mamy niebieski, ale ten niebieski nie jest nic wart. Bo tutaj chyba od fioletowych czy od różowych w ogóle zaczynają się jakieś konkretniejsze dropy. Tutaj też nic ciekawego i lecimy z ostatnią kolekcją, czyli Overpass. No i ja już mam dla was werdykt. Ja już coś tam sobie pomyślałem podczas otwierania tych skrzynek. No i pomyślałem sobie, że najlepszą skrzynką aktualnie jest Hot Goods Case eventowa. E, drugą najlepszą bym dał e, Rasta. Trzecią najlepszą bym dał Plaga albo Daka. No i ostatnią najlepszą bym dał E, gdzie one są? No oczywiście, no Colorfule. No i z tych właśnie e, skinków, z tych właśnie, kurczę, skrzynek, nie skinków, zrobimy sobie ostatecznego case battle'a, więc mamy pięćset sześćdziesiąt złotych, lecimy anime case na Jesterze, Colorful na Jesterze, e, Hot Goods na Jesterze, dwa razy nawet może dodamy, no i innych skrzynek już nie możemy za bardzo na Jesterze, więc dodamy sobie tak, tak, e, dodajmy sobie tutaj jeszcze, gdzie ta skrzynka jest, gdzie ta skrzynka jest, halo. Y, kuźwa, ty, no jestem ślepy, dobra, tutaj mamy gold case'y, dodamy sobie dwa, no i dodajmy sobie jeszcze skrzynkę, kuźwa, ty, no jestem ślepy, dobra, dodajmy sobie tego Holding Downa, wiem, że nie oddawał, ale może na case battle coś się popisze i dopełnimy to jeszcze innymi hot goods case'ami. No i takie coś zrobimy sobie za czterysta osiemdziesiąt złotych na dwie osoby, dwanaście skrzyneczek, no i mamy Lysandera. Ten Lysander dzisiaj mnie kurwa cały dzień prześladuje. Mam typa naprawdę kurwa po dziurki w nosie, mam go totalnie dosyć. Zobaczmy, druga skrzynka, no i chyba już zaczynacie kumać, dlaczego mam go totalnie dosyć. Typ ciągle kurwa musi trafiać. Typ ciągle kurwa musi trafiać i to jest chore, ile on trafia. Okej, Franklin. Franklin jest bardzo drogi, spoko. Zobaczmy sobie jeszcze ostatnie skrzynki. Ostatnie skrzynki. No najważniejsze oczywiście jest ostatnia, bo jest na trybie Jester, ale tutaj też fajnie było, gdybyśmy budowali ciągle swoją przewagę, gdybyśmy zdobywali skiny, które miejmy nadzieję, że trafią do naszego ekwipunku. Gold case dwa razy, zobaczmy. I zaraz po tym Holding Down bez boosta. Wyjątkowo skrzyneczka jedyna chyba w tym case battle bez boosta. Nic ciekawego nie oddaję, chociaż mu nie najgorzej, dwadzieścia dwa, chociaż nam też w sumie dwadzieścia jeden nie najgorzej, ale zaraz leci najważniejsza skrzynka. Striking Ninja bardzo fajnie oddał, Lovely oddał gówno i zobaczmy najważniejszą skrzynkę, poproszę. Poproszę Gut Knife'a. Kurwa no. Nat, nat, nat. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu genetic w tym właśnie miejscu. dziesięć procent bonusu do depozytu, dwa złote dziesięć groszy na start. Fajne konkursiki tutaj. No i co? Elo.